Jestem przeszczęśliwa, rekord życiowy. Naprawdę to jest piękny dzień.
Dzisiaj jesteśmy we Wrocławiu. Piękny rynek, dobre jedzenie, mnóstwo krasnali i półmaraton, ale coś więcej niż półmaraton, bo 11. nocny półmaraton wrocławski. Ja jestem Andrzej, ty jesteś na kanale Biegnie i zapraszam cię na relację z tego właśnie wydarzenia. Yo, let's go! Dawaj na rekord. Go, Sandra, go! Kocham cię. Łogień naprzód i do boju, bez zahamowań i zastoju. Mateusz. Pozdrawiamy Mateusza.
Cześć, Andrzej.
Zmęczony jestem. Próbuję dostać się na stadion olimpijski, żeby nagrać relację, żebyście mogli sobie to obejrzeć, żebyście zasubskrybowali ten kanał, bo to jest ciężka robota, nawet czasami nie wyobrażacie, jak ciężka.
Bytom górą.
To tutaj będzie największy hałas tego roku. 15 tysięcy ludzi na starcie. Tutaj właśnie na Stadionie Olimpijskim ruszają o godzinie 22, a my razem z nimi.
Cześć, powiedz nam, kim jesteś i co tutaj robisz?
Ja tutaj obecnie stoję od kilkunastu minut, no jak widać na ten moment nic nie robię. Mam butelkę w ręku, parę papierów i trudno powiedzieć, żebym cokolwiek robił. Raczej czuję się tutaj bezużyteczny. Jest potencjał, że za chwil kilka staniemy się trochę bardziej użyteczni, kiedy dostaniemy mikrofon, ale na ten moment dysponuję tylko i wyłącznie butelką oraz kartkami, więc stoję.
Jakim tempem trzeba biec, żeby przebiec półmaraton w 2 godziny 10 minut?
Tak mniej więcej 6:08.
Jakie to uczucie przed startem, gdy wiesz, że będziesz biegła, jak to mówić, 15-tysięczną grupą, o tak.
Jest ogromny stres, tym bardziej, że biegnę bardziej dla fanów w tym roku.
Jestem wrocławianką. Biegnę na pełnym nieprzygotowaniu, bo biegałam tylko piątki i naprawdę odpuściłam.
I jeszcze kontuzja jest.
W zeszłym roku było lepiej, powiem tak. Chociaż Wrocław dla mnie był najgorszy, bo jest za duża spina, bo jestem stąd.
Grażynko, lecimy na strefę Expo jeszcze póki nie jest zamknięta, prawda?
Jestem kobietą, więc chcę zrobić zakupy.
Dobra, to lecimy zobaczyć strefę Expo, no i już będziemy się kierować w stronę startu. Dobry.
Krzysiu!
Krzysiu ma złotą odznakę i będzie
Krzysiu Wodzu.
Nie, dzisiaj biegniemy na spokojnie. W nocy jeszcze nie biegliśmy, przyjechaliśmy grupą, idziemy się wspierać wzajemnie. Tak jakby często robimy, nie? Że biegniemy sobie razem, bez dzisiaj spinania się na jakieś wielkie czasy, nie?
Chodź, chodź do nas. Nie uciekaj przed nami. My chcemy z tobą pogadać. Chcemy ci zadać tylko jedno krótkie, zasadnicze pytanie. Nie uciekaj! Musimy wam zadać zasadnicze pytanie.
Tak?
Dlaczego akurat półmaraton wrocławski?
Ponieważ jest to piękne miasto, a my w nim mieszkamy. Co prawda w pobliżu, nie dokładnie w centrum. I jesteśmy tutaj, bo jest to świetna, super impreza.
Jaki czas obstawiasz na dzisiaj?
Czas od początku do końca.
O, czyli ten najlepszy.
Tak, dla mnie.
Powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Ej, dokąd biegnie? Szybko powiedz nam. Nie chciał pogadać. <laughs> Nie chciał pogadać. Za szybki był. Środeczka, szybko. Powiedzcie, dokąd biegniecie?
Do mety już!
A ty dokąd biegniesz?
Na rozgrzewkę.
A dlaczego tak szybko?
Nie no, nie szybko.
Powiedzcie mi szybko, jak chcecie przebiec ten półmaraton, jaki dystans to wiemy, ale jak szybko chcecie go przebiec?
Końca.
Do samego końca. A ty?
Do 2 godzin.
O, to trzymamy kciuki.
Super, dzięki.
Powodzenia.
Dzięki.
Dzięki, na razie.
Cześć, jesteś bardzo rozciągnięta, to pewnie jesteś bardzo szybka.
Nie, bardzo wolna.
A jakim tempem chcesz dzisiaj pobiec?
Bardzo wolnym, bo jestem po kontuzji.
Wszyscy jesteśmy po kontuzji.
Tak.
No, ale tak serio, to powiedz. 2 godziny, godzina 50, godzina 45.
Moje ostatnie dwa półmaratony były na 2:30, więc to nie jest szybko.
O, to szybko, to bym cię nie dogonił. Tak, szybko. Czy Eddie też biegał?
Eddie?
No.
Oczywiście, że tak. Eddie to jest mój fan w ogóle.
A nie wiesz, jak szybko biegał?
Nie wiem, a jak bardzo szybko biegał?
No nie wiem.
No ja też nie wiem, bo robiłem coś innego wtedy, ale jak było?
Kurde, bo jak byliśmy ostatnio na koncercie na Iron Maiden, to biegał tylko po ścianie.
Po scenie?
No.
Kurde, to ja wiem tylko, co się za sceną działo.
Masz konia?
Mam, ale nie zabrałem ze sobą, bo nie pozwolili.
A, bo byś za szybko byś galopował.
Trzeba biegać. Dokładnie, no. Trzeba biegać.
Powiedz mi, jakim tempem chcesz dzisiaj pogalopować?
Poniżej 3 godzin.
Powiedz mi, skąd jesteś?
Tutaj, z Wrocławia.
O, samych wrocławian spotykamy. Powiedz mi, co czujesz, gdy biegniesz ulicami swojego miasta?
Co czuję? Radość czuję, no. Co mogę czuć?
Ale jesteś trochę dumny, że to twoje miasto, że akurat tutaj jest tak wielki półmaraton?
Radość. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie jest tutaj, tak zwłaszcza te światełka, emocje, kolorki. Jest...
Czyli rozumiem, że półmaraton nocny już tutaj biegłeś.
Tak, w zeszłym roku.
I jaki miałeś czas?
2 godziny, 18 minut.
A dzisiaj?
Nie, dzisiaj 3. Dzisiaj 3. Dzisiaj odpoczywamy.
Dobra.
Zbijamy pionę, robimy zdjęcia.
Czyli pełen flow, Instagram, zabawa, TikTok i do mety.
Dokładnie. Dokładnie.
Trzymamy kciuki, powodzenia.
Dzięki.
Kto to jest Usia?
Siostra.
Szybko biega?
Najszybciej.
Będzie pierwsza?
Dla nas zawsze.
Cześć Ania.
Cześć.
Szybko dzisiaj biegniesz?
Czy ja szybko dzisiaj? Nie, ja dzisiaj mam założenie, żeby dobiec do mety.
A jesteś stąd?
Czy jestem z Wrocławia? Nie, nie jestem z Wrocławia, jestem z Kłodzka.
A skąd jesteś? O, Kłodzko to jest bardzo piękne miasto.
Bardzo piękne, zapraszamy serdecznie.
A powiedz mi, dlaczego właśnie taka stylowa, biało-czerwona i wianek?
Bo to są barwy naszego Stowarzyszenia Kilometrów Pomocy, tak, jak tutaj widać, jest cała nasza ekipa, więc całą ekipą dzisiaj biegniemy. Dzisiaj akurat w naszych sercach biegniemy dla naszej Beatki.
Co to jest Beatka?
Beatka jest naszą też ambasadorką, dzisiaj pobiec nie mogła, ale wiemy, że bardzo chciała tutaj być, niestety nie może, dlatego my, Beatko, jesteśmy z tobą, ale na co dzień też jako stowarzyszenie zajmujemy się też pomocą innym osobom, także różnego rodzaju eventy, wydarzenia organizujemy, biegi, morsowania, zbierając zawsze przy tej okazji środki, które mają za zadanie pomóc dzieciom chorującym.
Ej, powiedz mi, czy ty jesteś wróżką?
Tak, prawie.
Dajesz jakieś szczęście albo nagrody?
Daję różne rzeczy.
Co na przykład?
<laughs> Buziaki. <laughs> Na szczęście.
Ej, to nie mogę, nie mogę!
Ja też nie, ale nikt nie widzi, ale teraz nie patrzą.
Z kobietą przyjechałem!
<laughs>
Jak szybko chcesz biec?
O, bardzo wolno.
No z taką gwiazdeczką na czole to szybko.
Na żółte idę.
O, to ile? Godzina 50?
Raczej ze 3, na spacer dzisiaj.
Naprawdę?
No niestety.
No ale to jest piękna impreza przecież tutaj, nie?
Ale mężczyzna mój na 1:30 prowadzi dziś te tłumy.
Poważnie?
Tak.
A my będziemy z przodu, będziemy go na pewno obserwować.
No to biegnie, biegnie, łysy taki.
Dobra, to będę obserwował. Na razie.
Dobra, dobra, dzięki.
Jak widzicie, jest tutaj mega tłoczno, wszyscy uśmiechnięci, bo jeszcze nie wiedzą, co ich czeka. 21 km ulicami Wrocławia, po ciemku. Ja bym się bał. Buu.
Warto pomagać, przyjacielu.
Tak.
Po to się żyje, żeby pomagać.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję ci. Żyjcie w zdrowiu.
Dawaj, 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 dawaj. Pokaż im, pokaż im. Dawaj, dawaj, Muay Thai.
Upragniony zmrok, no bo jak żeby inaczej, jeśli mówimy o nocnym biegu, nocnym półmaratonie.
Widzę, że jesteście w osobnych strefach, ale chyba biegniecie tak naprawdę razem trochę, co czy nie?
Znaczy nie wiem, czy biegniemy, by przebiec, ale biegniemy, znaczy razem się rozgrzewamy, razem przyjechaliśmy, razem zjedliśmy, a przychodzi moment startu i no każdy idzie na swoją strefę i musi przebiec tak, jak najlepiej to potrafi.
Biegniemy, by przebiec po prostu. Ale razem wracamy do domu, żeby nie było.
Tak.
Petarda. Pięknie tańczyliście.
Dziękujemy.
Trzymamy za was kciuki.
Dzięki bardzo.
A dlaczego akurat takie gwiazdki? Znaczy, nie wiem, jak to nazwać.
Ja ogólnie choruję na łysienie plackowate i chciałam trochę wykorzystać to, że jestem łysa i przerodzić to w pewien sposób w atut, dlatego jestem trochę taką gwiazdeczką. <laughs>
Ale przerodziłaś to w sukces.
Tak? No to bardzo mi miło
Trzymamy kciuki.
I ja również za wszystkich trzymam.
A ty, jeśli nie subskrybujesz tego kanału, to koniecznie musisz to nadrobić właśnie w tym momencie. Ty klikasz, a my lecimy. To co, Grażynko, zmierzamy już na start.
Zmierzamy.
Fajnie będzie pokibicować dzisiaj z tej perspektywy, prawda?
Oczywiście.
Siemano. No to dobra, idziemy, nie?
Cześć, jaki czas dzisiaj obstawiasz?
Poniżej 1,25, może 1,22.
Katowice nocą, a dzisiaj Wrocław nocą.
Wiesz co, Katowice nocą to były kiedyś, to był ten zły czas.
Dlaczego zły?
Wiesz co, bo ja akurat jestem z tych, dla których bieganie było tak naprawdę nową drogą po używkach.
O, to bardzo ciekawa historia.
Tak, naprawdę.
To jak długo jesteś trzeźwy?
Jestem trzeźwy 4 lata i w lutym były 4 lata, może tak doprecyzowując, 22 lutego.
Półtorej roku biegam, a już mam dzisiaj siódmy półmaraton w tym roku.
Wow.
Robię koronę półmaratonów, ale chcę zrobić wszystkie 10.
Okej.
Jestem zapisany na wszystkie i myślę, że się uda. Już korona jest zdobyta, ale co prawda jeszcze mam 4 biegi oprócz tego.
To jest fajna inicjatywa.
Postanowiłem, że zrobię coś innego. Może nie za szybko, bo to jeszcze nie jest ten moment, ale w Białymstoku godzinę 29 już zrobiłem.
To nie za szybko, to jest bardzo szybko w moim odczuciu.
No, 3:27 zrobiłem w tamtym roku Silesię maraton.
Włączamy latareczka.
22:40, dopiero teraz wszyscy są na trasie. My już czekamy na finisherów. Zobaczcie, 20 minut i już będziemy mieli zwycięzcę na mecie. Tutaj na telebimie co chwilę obserwujemy, jak szaleńczo, świetnie wygląda to na ulicach Wrocławia. Światła, tłumy ludzi kibicujących, a my niestety nadal tutaj. Ale zostańcie z nami i oczekujcie na zwycięzcę.
We Wrocławiu zwycięzca 11 PKO Nocnego Wrocław Półmaratonu Patryk Kozłowski!
No na ten moment w ostatnich latach najbardziej. No i dziś we Wrocławiu absolutnie niezawodny.
Jestem przeszczęśliwa, rekord życiowy. Naprawdę to jest piękny dzień, naprawdę jestem wdzięczna i warto było pracować tak ciężko i naprawdę jestem z siebie dzisiaj dumna.
I witamy kolejnego zawodnika, drodzy Państwo, to jest cały czas top 10. Na 13 tysięcy osób. Pierwsza dziesiątka, no rzecz niebywała, rzecz, o której można mówić, krzyczeć, chwalić się.
Dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierali w tej drodze.
Olejarz! Ogromne, ogromne brawa!
Powiedz, jak wrażenia?
Czy Łukasz, możemy na chwileczkę wrócić na metę?
Cudownie, generalnie biegam od 3 lat, spełniam swoje marzenia. To, co zrobiłem, po prostu w to nie wierzę, nie? Tylko wytrwałość, cel, grupa wsparcia, grupa drużynowa i lecimy do przodu z tymi endorfinami.
No to spróbujmy na zegarach godzina 32 minuty i 40 sekund.
Świetna impreza, dzięki za organizację, do zobaczenia za rok.
Na mecie pojawiają się zadowoleni, zmęczeni.
Piąteczka.
To co, Grażynko, dowiedzmy się, jak wrażenia.
Let's go. Siema, jak wrażenia po biegu?
Super bieg, jak zwykle. Rekord życiowy zrobiony, także pełne zadowolenie.
No to rewelacja, gratuluję.
Dzięki wielkie.
Siema, siema, jak wrażenia po biegu?
Super, fajnie, bardzo fajnie.
Cel osiągnięty?
No, zabrakło 2 minut do 1:30, ale szczerze wątpiłem, że się uda.
To i tak pięknie jest meta, gratuluję.
Super, dziękuję.
Odra Opole, siemano!
Siema, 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 jak wrażenia po biegu?
Bardzo dobrze, chociaż męcząco, bo gorąco było trochę dzisiaj wyjątkowo. No, a tak to ogólnie, no tak okej.
Jak czas? Udało się osiągnąć zamierzony cel?
Znaczy się, no nie jest to mój rekord, ale jest dobrze.
Jest pięknie.
<laughs> No, dziękuję.
Siema, jak po biegu?
Bardzo dobrze. Dzisiaj, a już mi się wyłączyło, dzisiaj życiówkę zrobiłem, więc bardzo dobrze. Parę podbiegów, ale trasa bardzo fajna. Dużo zakrętów, ale generalnie przyjemnie się biegło.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Siema, widzę, że z uśmiechem meta.
Pewnie. Super było.
Cel osiągnięty, wyznaczony?
Tak, osiągnięty.
Przebity nawet.
Biegliście razem, rozumiem.
Biegliśmy razem.
No to gratuluję mety i uśmiechu.
Dzięki wielkie.
Siema, siema Elbląg, jak po biegu?
Bardzo dobrze, jest życiówka zrobiona. Co mogę powiedzieć? Jeszcze zostały 3 maratony, 3 półmaratony. Lecimy dalej. Kocham Olimpię. Całe życie Olimpia Elbląg.
Super, ale nie ukrywam, że męcząco.
Pierwszy raz we Wrocławiu?
Czwarty.
Czwarty, no to pięknie. Życiówka?
Życiówka, tak.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Godzina 33! Nogi jeszcze pamiętają biegi na orientację w wojsku, ale trzeba być twardym, nie? Yo!
Bardzo dobrze. Rewelacyjnie. Udało mi się, myślę, że niezły czas. Zobaczymy na ile.
A jaki czas?
Nie wiem jeszcze, ale myślę, że gdzieś koło godziny 30.
Przechodzimy. Wiem, że jest ciężko, trudno.
Yo, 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 yo.
Jak tam po biegu?
Super. I życiówka.
Życiówka, jaki czas?
1:34.
No rewelacja. Pierwszy raz we Wrocławiu?
Pierwszy raz. I pierwszy półmaraton.
Pierwszy debiut?
Tak.
Gratulacje.
Dzięki.
Jak tam bieg?
Cudownie, jestem tutaj pierwszy raz. Życiówka.
Jaki czas?
Godzina 35 i 48 sekund. Pięknie, z godziny 38 na godzinę 35. Kocham Wrocław i wszystkich wrocławianin.
Hej, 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 jak tam bieg?
Super, wyjątkowo udany. Co prawda pierwszy raz biegłam we Wrocławiu półmaraton, ale życióweczka pękła taka, że nie spodziewałam się.
Jaki czas?
Według zegarka godzina 35:42, także...
Rewelacja, gratuluję
bardzo.
Chyba mam rekord życiowy, nie wiem, jeszcze nie sprawdziłem dokładnie, ale miałem, ta jedynka mi dodała skrzydeł i chyba pobiłem życiówkę.
A jak to zrobiłeś, że masz numer 1?
Była aukcja na WOŚP, prezydent miasta udostępnił ten numer i wygrałem. I mogę tutaj zdeklarować, że za rok to powtórzę.
No to gratulacje i co? Do zobaczenia za rok.
Na bank. Do zobaczenia.
Hej. Jak tam bieg?
Słuchajcie, pobiegłam po poważnym ataku astmy i chyba sobie udowodniłam, że ograniczenia są po to, żeby je pokonywać. Jestem bardzo szczęśliwa.
Myślę, że jeżeli masz w sobie tą moc, żeby coś pokonywać, to super. Jeżeli nie, to nie musisz, więc...
Dzięki, gratuluję.
Dzięki.
Siema.
Siema Zajączku, jak tam udało się dobiec na czas?
Bardzo dobrze, 30 sekund przed czasem, także planowano.
Rewelacja, dużą grupę prowadziłeś?
Na początku dużą, z czasem ona się troszkę wykrusza, także... Ale jest dobrze. Miałem tam jednego, dwóch zawodników, którzy biegli od początku do końca ze mną. Zawsze mam tak na każdych zawodach takie osoby, które przychodzą przed biegą, pytają się, jak biegnę, i później trzymają się cały dystans. I dzisiaj było to samo i to jest fajne.
No to gratuluję.
Dzięki, wszystkiego dobrego.
Cześć, powiedz, jak się biegło?
Fajnie, ale trochę ciężko było.
Dlaczego ciężko?
Bo to 21 km, to trochę dużo.
Trzeba było się na dyszkę zapisać.
Właśnie, dyszka była super.
Dobra, a powiedz, jakim czasem skończyłaś?
Godzina 40 i parę sekund.
To jest twoja życiówka, czy to jest wynik taki naturalny?
5 minut poprawiona życiówka.
Ło, to na grubiutko, ale poprawiłaś tą trasę czy inną trasę?
Tak, tą trasę. Rok temu było godzina 45.
To wielkie gratulacje.
Dzięki.
Wygląda na to, że wszyscy mieli życiówki. Wszyscy. Cześć, siemano, powiedz mi, była życiówka?
Życiówka. Godzina 41.
Gratulacje.
Kapitalne miasto. 9. mój półmaraton. Chyba najlepszy. Życiówki nie ma, ale sama przyjemność z biegania. Kocham biegać.
Cześć, powiedz, jak poszło?
Super, zrobiłam życiówkę, jestem tak strasznie z siebie zadowolona. Chciałam złamać godzinę 45, przyleciałam, zegarek mi mówi, dajcie mi się chwilkę zobaczyć. Zegarek mówi, że nie znajdę, godzina 41, 42 sekundy. Wrocław to jest wspaniała trasa, wspaniała impreza.
Rewelacja.
Z takim rozmachem jestem pod ogromnym wrażeniem i na pewno będę tu co roku.
Gratulujemy.
Dziękuję.
Siema, powiedz, to do żony od razu pisałeś?
Żona na trasie, zobaczymy. Tak.
A jak poszło dzisiaj?
No nie było najgorzej, nie, ale no. Udało się dobiec w zdrowiu, więc to najważniejsze.
To najważniejsze, nie?
Dokładnie tak.
Gratulacje.
Dziękuję.
Cześć, siemanko, powiedzcie, jak poszło?
Rewelacyjnie.
Jesteśmy zadowoleni, zadowoleni mega. Zawsze się tu super bawimy. Jest cudownie, przyjedziemy za rok.
Atmosfera we Wrocławiu niepowtarzalna, no mega, mega impreza.
Kibice fantastyczni. Świetnie.
A powiedzcie, da się zgubić, jak się biega po ciemku?
W tych okolicznościach nie, to jest taka petarda, tyle energii, że niesie żywioł z nurtem całej imprezy.
Nie ma bata, <laughs> nie.
Nie ma możliwości zgubienia się.
Kibice krzyczą, więc nie ma szans, żeby się zgubić.
Cześć! Powiedz nam, czy Wrocław nocą jest piękny?
Jest piękne. Bardzo.
I nie da się zgubić?
Nie, jest wszystko okej.
Fenomenalnie to wyglądało, prawda?
No emocje niesamowite, petarda.
To, co tutaj się działo, to jest po prostu obłęd.
A co jeszcze bym chciała coś powiedzieć. Właśnie, było tyle ludzi, 13 tysięcy ponad i wszyscy na starcie bawili się świetnie, wszyscy
Współpracowali z prowadzącym, wszyscy się bawili, wszyscy tańczyli do muzyki, przybijali piątki, uśmiechali się, wspierali. Mega.
Tak wyglądał 11. nocny półmaraton we Wrocławiu. My się świetnie bawiliśmy, mam nadzieję, że wy się świetnie bawiliście i mam nadzieję, że widzimy się za kilka dni.
O Boże, jakie tu mamy wspaniałe!
Jak zwykle trochę się napracowaliśmy, więc jeśli masz ochotę postawić nam kawę, dzisiaj mrożoną, to link masz w opisie, a my dzięki temu możemy właśnie odwiedzać takie imprezy, podróżować po całej Polsce i nie tylko, żeby nagrywać dla was takie relacje, jak właśnie dzisiaj macie przyjemność oglądać.